Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Dragnez, a to jest Jurassic World Evolution. Je, tak, jeżeli, jeżeli się pytacie, tak, czy to jest Epic Games za darmo, tak, to jest to, no i wybaczcie, no, ale, ale za friko nie chcę mi się wydawać paru yy, sto pięćdziesiąt złotych za grę. Yy, po prostu moim zdaniem, bo do tej gry po prostu program, program, potem mi się ograniczenie znudzi. Więc no, a my bez dalszego pitolenia zaczynamy. No to mamy jeszcze inne. No to troszeczkę to się przedłuży. Niestety nie ma polskiej wersji językowej, więc a mój angielski nie stoi na zbyt wysokim poziomie, więc to będzie...
Hello. May I say welcome? My name's Doctor Ian Malcolm. Heard of me? Well, correction, you should have heard of me, especially now that you're here.
Więc będzie dużo rzeczy będzie zgubione. Ale co nieco ogarniam.
So before you are the islands that you need to manage, if you can. The five deaths. Jeez, if only, if only there had been five.
Dobra, dajcie, dawajcie mi do gry, bo ja...
Okay, this is as good a place as any to begin. Isla Matanceros. It's relatively stable. Yeah, you can, uh, you can get your feet wet here, and you should. Just diving into the deep is where the big, angry, hungry things are.
Dwuletnia gra... A... Grafika przepiękna.
And, uh, you want to be ready before you try that.
Nasz pierwszejszy, najpierwszy wybieg. O!
I'm Cabot Finch, Public Relations and Crisis Management, and I'm here to help you. You'll start by building a Hammond Creation Lab.
Dobra, czyli tutaj...
We've already started on an enclosure for you. You should just attach it to the side. But watch out for dinosaurs.
No jak najtaniej, jak najtaniej.
<laughs> Ah, just kidding.
Dobra, tutaj gdzieś jak najtaniej.
Let's focus on what you're here to do, which is create dinosaur facilities on the islands we call the Five Deaths. Actually, Las Cinco Muertes, <laughs> because Spanish is the lingo of choice around here.
Hmm. Nie, nie będę wam tego tłumaczył, bo moim zdaniem jak ktoś będzie chciał, to coś to przetłumaczy.
You need to connect it to the pre-existing network of paths and power.
A jeżeli tego nie potrzebujecie, to nie będę was tam na siłę zmuszał czy coś. E, halo? Halo, halo? E, chwila, bo muszę się tutaj ogarnąć, bo tutaj... Halo, powinien to normalnie postawić. Halo, what? What the hell? <laughs> Wiem, że trochę to dziwne, ale... Halo?
O, w końcu. Dobra.
Now comes the real test, incubating a dinosaur. You'll start with a Struthiomimus. Select the creation lab and pick a hatchery bay. There's enough genome data for your first viable dinosaur.
Ho, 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 ho. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moje jakby wykluwanie wszystkich dinozaurów, będę szedł bardzo, bardzo, bardzo mocno w mięsożerne. Będzie po prostu ich dużo. Ja się nie dziwcie, że będzie masę walk, dino, wszelkich walk dinozaurów i tych ogólnie. Póki co zostawmy sobie takiego oryginalnego. Więc no.
Machinations of the ambitious, undoing extinction, playing with nature's laws.
A, po pierwsze,
What can possibly go wrong?
Come on, Doctor.
jak skończę gadać, to powiem.
You know we've learned so much and invested even more in our Jurassic operations since the last time.
Yes, Mister Finch, yes, the, the last time. There's always a last time and a next.
E, po pierwsze, mm, wszelakie nazwy dinozaurów będę dał po swoich widzach. E, jeżeli załóżmy na tej wyspie zdechnie mi jakiś dinozaur, to go przenoszę automatycznie do, tą nazwę przenoszę na, na następną wyspę, żeby tam nas nie było. Ale w międzyczasie wypuszczałem swojego pierwszego dinozaura. <laughs> Powiem tak, modele są przepiękne.
Life, it begins. The most precious moment, the result of incalculable actions and reactions, trials and errors, genetic mutations and unknowable combinations, chaos, all leading to a living, breathing, thinking being, an entity, distinct and unique.
Przepiękne to jest.
And now we, you, just manufacture them.
No to, my póki co nic nie zarabiamy. Ale poczekajmy chwilę.
So well done, I guess.
Ona się kąpie. To jest zarąbiste. Dwuletnia gra to fajnie wygląda.
The Hammond Foundation has three main areas of interest: security, entertainment, and science. I've already nudged the heads of each division to reach out to you personally. They'll offer opportunities and incentives for you to be part of their team. Choose one of their contracts.
Trzy piersi!
It'll help you develop your facility.
Dobra, i tu mamy kontrakty. Yy, tutaj póki co robiłem taki pierwszy kontrakt, jaki będziemy polegać. Ja tak ogólnie to będę szedł albo po prostu w naukę, albo w ochronę. No tutaj jeszcze jest zabawa, ale to zabawa będę szedł najmniej, ale też będę szedł. Ale póki co idźmy w naukę.
Ah, Doctor Dua. This is our new Director of Operations.
No tutaj niestety mamy tylko akcept, a nie, że tutaj coś e, declare, nie, po prostu nie przyjmujemy.
I'm Doctor Dua. I run the science division of the corporation. Okay, you're going to need to build your reputation in the science division.
Tak jak w przyszłości będziemy mieli.
Not easy with me around, but you'll manage.
That means managing our dinosaur population and seeing that they are flourishing.
E, wszelakie przesuwanko to się robi przez C lub Z.
Contracts can be requested from the division heads inside the control room.
Nie, przez X i Z, przepraszam jednak.
Complete these to increase your reputation and gain additional revenue to keep expanding your park.
No bo daj mi tutaj. To to tutaj. To się tutaj? No dobra, dobra, nie będę już żadał. Dajcie mi tam.
So one more thing, your reputation, your rep, quote unquote.
Jest, nie, dobra.
Keep an eye on it, okay?
Nie związał.
If you have a solid reputation with a division, you're more likely to benefit from them.
Gdzież no? Halo?
Financially, I mean. But, like life, it's a balancing act.
Jeszcze nie możemy.
Each division is vying for your attention, and if they don't get it, they tend to take it personally.
Tak, to jest tak mało dinozaurów. Więc tutaj jest to tylko do, mogę myszką. Eee, przepraszam, trochę będzie tak się mi teraz niewygodnie, ale dobra. Eee, Beer Connect and Power, dobra.
People think money makes the world go round, but they're wrong.
Eee,
Contracts make the world go round, my friend. Obligations and commitments. Complete a contract and your rep with the science division will increase, meaning you'll be able to take on more complex and challenging missions.
no jest tu. A potem z wygodą tymi wszystkimi innymi. A dobra, jest git. Eee,
I'm Claire Dearing, and I've been on these islands before.
o.
On Isla Nublar, I made some mistakes and I've tried to set them right. I believe in what we're doing, and I believe in these dinosaurs.
Ja sobie to wszystko przeczytam i przetłumaczę sobie na yy, po prostu podczas montażu albo podczas po prostu <coughs> tak po prostu na odcinku.
Responsible management of our animals is key, as is creating a safe environment for our visitors.
Ale to. No nie chcę was zbytnio męczyć, że będę sobie czytał wam i ogólnie. I tu mamy wszystkie nasze wysepki. No, Triceratops, e, Granat pięćdziesiąt.
I've got an interesting opportunity for you to consider.
Dobra. Jasne.
It will allow us to work together to create life. Pure life. If you've been listening to Doctor Malcolm, then you know how important this is to us, and to me.
Mhm. To to tutaj się to idzie do tego. Mhm, tak do tego. No to dać mi Triceratopsa.
I knew you were my kind of person, inquisitive, driven, and I knew you couldn't resist this opportunity. So let's get started.
No to wszystko ekstraktuję, aby na przyszłość to było.
Together, we can create a more authentic version of our dinosaurs.
Poczekaj na po kolei, żeby nie było.
That means a complete genome. And I think you are up to the challenge. Don't disappoint.
To mamy wszelkiego rodzaju genomy. To po prostu mam wszelakie tutaj takie rzeczy badania. Zresztą tutaj możemy coś <coughs> sobie zbadać, tutaj możemy pobadać i ogólnie. Ogólnie. Trochę sobie oglądam na YouTube, więc mniej więcej wiem, jak to wygląda.
An expedition center will allow you to send dig teams around the world in search of new dino fossils.
Tutaj mamy ekspedycję. On tam wytłumacza. Znaczy, nam to wytłumaczam.
D N A can be extracted from these fossils, which our scientists can then turn into Breathing dinosaurs.
Tylko że wiem, jak to działa. No i po tych obrazkach.
And that's our true lifeblood.
No to to będzie chodzić o to, że e, Exploration Map i tutaj mamy wszelakie tutaj rzeczy. E, jeżeli chodzi o e, właśnie takie żółte, to znaczy, że to są nowe. Niebieskie znaczy, że są to, że już po prostu tam byliśmy, wykorzystujemy to. Czerwone takie, te takie trójkąciki znaczy, że tutaj już nic nam nie zostało do roboty. Dobra, gdzie tu mamy e, mięso? Mięso. <laughs>
Good! Your first expedition team is out. They'll bring back what they find to the Fossil Center for extraction.
No jest tutaj nie. Co, nie ma pięćdziesięciu? Nie, nie gadaj. Cholera, będę musiał zaraz pójść. E, jeżeli wrócą, to ja... E,
Your job is simple, really. Create dinosaurs which attract visitors to your facilities, brings in capital, money, huh?
gdzieś Triceratops? Tu jest. Ale tu jest będzie.
Which means you can do more research to build better facilities and create more dinosaurs, <laughs> and there you go.
Tu lecimy.
The circle of life, development and resources, nature and commerce.
Za dwie minuty wrócą.
See?
Tu możemy się bawić, dodawać, dodawać las, wszystko. Więc to jest tutaj fajne. No, trochę dodam muszę wody, bo tutaj możemy się bawić tutaj w wszelakie sposoby. Obniżać ten, równać go, trochę go podwyższać i ogólnie masa rzeczy. I tutaj dodajemy, o, o tym to ja tutaj nie wiedziałem. Dodajemy wszelkiego rodzaju tereny. On tu fajny. Ojej, będę się tutaj dużo bawił tym. Patrzcie, też kosztuje. To też swoje kosztuje. Yy, w międzyczasie nasza ekspedycja jeszcze nie wróciła. A w międzyczasie wyinkubujemy kolejnego, aby mieli z kim się pobawić. <laughs> Więc będzie, przynajmniej nie będzie smutno. Póki co jeszcze nie nazywam dinozauru, dinozauru w żaden sposób do następnego odcinka, a jak, a jak zostacie jakby wybrany, po prostu napiszcie, napiszcie byle jaki komentarz.
One of your dinosaurs has failed to incubate. I never said bringing back dinosaurs was gonna be easy.
Kasy nie dost... No. Im, im bliżej jesteśmy e, po prostu procentów, tym mniejsza szansa, że nam się po prostu nie uda go wykluć. Ale im mniej mamy po prostu procentach, to po prostu e, jest większa szansa, że po prostu nam się nie uda w międzyczasie go wykluć. Wiadomo, wszelakie genomy też mogą ob-, też obniżają e, jakby procent wyklucia się jego, ale za to mogą, jeżeli nam się uda takiego wykluć, to za to mamy e, nie dość, że jest różnorodny, zupełnie inny, no i możemy <laughs> więcej za niego dostać, załóżmy na takim zdjęciu. E, no ale wtedy nie, wtedy nikt nam nie odda za to kasy, że e, niestety tam się nie udało.
Mm, to jak? Wrócili z ekspedycji? Czy jeszcze się tam... Tam jeszcze siedzą. Dobra.
You should extract genomes from fossils that have been collected inside your fossil center.
Wrócili. Mamy takie...
That will increase the amount of viable data you have to create dinosaurs.
Mm, mamy takie kamyczki, które jakby nie dają nam w ogóle D N A, ale za to po prostu nam y, dają kasę. Załóżmy tak w tym przypadku. Y, mamy tutaj takie kamyczek, który nadaje no dinozaur D N A to extract, czyli że nic nam za to nie da, ale za to możemy go sprzedać i dostaniemy za to y, tysiąc kasę. A w międzyczasie wypuszczamy drugiego. Tak, ceratozaur. Tylko będę chciał założyć inny do niego wybieg, żeby zaraz nie powybijał mi tych strusomimusów.
A Struthiomimus. Interesting. Another dinosaur that furthers the case for direct linkage to our modern birds.
Najprawdopodobniej to będzie gdzieś, będzie gdzieś tutaj. Mam dajcie mi załóżmy taki ten. Chwila. E, nieźle. Bo muszę jeszcze tutaj trochę, trochę ogarnąć. No, no. Trochę, trochę tracimy. Będziemy aktualnie trochę tracić, za, więc potrzebujemy jak najszybciej, naj, najszybciej czegokolwiek. Cholera. Muszę to tutaj jeszcze trochę poogarniać, bo... Bez w ogóle? Nie. Właśnie w tym przypadku właśnie widzimy. My załóżmy ile tego, ile mamy tego terenu tutaj. Proszę bardzo. To ja tutaj ukradam, a tutaj będą wszelkie budynki. I możemy tutaj za to postawić... Yy... A.
This is Lambert, head of security.
Okej, spoko.
Yours, theirs, and mine. Welcome to the islands. So here's our basic conundrum. We want to keep our animals under control while simultaneously encouraging instinctive behaviors, because these animals have potential as combatants.
Expedition for Canary Fossil, dobra. Jak tylko wrócą. Niech tylko wrócą.
Everyone's fear object, myself included, is to have these animals running free and loose in the park. But we can't exploit them globally without taking some chances.
A w międzyczasie możemy wyczyścić...
I'm Owen Grady, Owen to my friends.
O!
I've seen things I'd rather not talk about, but it hasn't dampened my commitment to the dinosaurs. Raptors more generally, and me and Blue specifically. We have a special relationship, like what I have with Claire. Less complicated. Anyway, nice to meet you.
I tutaj powoli zaczynamy już swoje pierwsze
Each new discovery furthers our understanding. It's valuable work.
budowle.
Take it.
Oj, Mystic. Eee, no to spoko, to zaraz to wyślemy. Tylko niech tam... Dobra, w tym czasie... No i tutaj mamy kolejny takie, tak, kolejny. Wiadomo, że to jest tak, no takie sprzedać, tylko że się to mało co opłaca, chyba że już mamy danego dinozaura na sto procent. A tak to moim zdaniem to się mało co to opłaca. Ekranowy jest, tak, tak, proszę bardzo, masz. No power. Zbudowało to się, a nie ma to w ogóle mocy. No to musimy najlepiej, będzie jak, to, jak takie coś zbudujemy. Połą- nie, to się nie połączyło.
We are making great strides so far. I believe I may be on the cusp of something wondrous, and I have you to thank, at least in part, for where I find myself. Now we need to incubate, hatch, and house our dinosaur. Then we will know if our efforts will have been worth it.
To nie ma w ogóle. Muszę tutaj jeszcze troszeczkę pooganiać.
Power is something we simply cannot ignore when it comes to our operations.
Mhm.
Without power, we, uh, well, we, we don't have any power.
Dobra, jakoś to pykło. Jeszcze tutaj to jest takie... Tutaj też mamy. E, dobra, i teraz incubate e, Triceratops. No, inkubujemy. Niech się robi. E, gdzie nie ma mocy. Upsu, upsi. E, tu potrzebujemy jakiegoś powera. Hmm. Power. To jest to. Mhm.
Dobra, już. E, to tak. Um, no Triceratops w międzyczasie chyba się jeszcze nie zabił. E, w międzyczasie już... Uuu, i to zarąbiste w dodatku jeszcze.
From where I'm standing, that's job done.
Jeszcze bardzo fajnie nam znaleźli. I mamy kolejną misję główną, tym razem od Security Edmontosaurus, dobra.
Lambert here. I've got a new assignment that I think is perfect for your skill set.
A no to nie. Not right now.
Give it a once over, then let me know if you're interested.
Musimy zrobić tą. Hmm. Chyba my, myli mi się jeszcze trochę. E, a w międzyczasie weźmiemy kolejną ekspedycję, tylko że teraz do innego zupełnie miejsca. Tutaj. O, co? Helikopterek leci. Leć! Ponownie na. A w międzyczasie na Triceratops się jeszcze, jeszcze wykluwa. Trochę długo mu to zajmuje. Ale możemy w międzyczasie jakieś pytania zrobić. Tylko one są nawet drogie. Zróbmy póki co jakieś takie z tańszych, abyśmy zaraz yy, nie spłynęli z, kas z kaską. I Triceratops. Jeszcze pięćdziesiąt ileś procent, ale zawsze jest. Ale fajny. Ja te komentarze będę wybierał losowo, żeby nie było.
Our new specimens, sorry, dinosaurs, are meeting expectations, but we want them to thrive.
No, osiągnięcie. My favorite when I was a kid. Ukończone. Fajnie, że dali.
That's your next assignment, making sure our specimens are properly cared for.
Wody ma trochę mało. A, bo jeszcze nic nie... A propos jedzenia.
In other words, dinosaur welfare.
The difference with dinosaurs is that they have no point of reference to understand humans, so don't expect much in the way of thank yous.
A propos jedzenia. Bo ja zapomniałem kompletnie, że może mi dać jedzenie. Tylko teraz muszę to znaleźć. Gdzie to... O, tu, tutaj to jest. Ale to bardziej chcę pod... A to trochę to pozmieniali. A to kiedy oglądałem jakieś filmy. A to jest za duże. Bo ja będę chciał tutaj dać... Dajmy to tutaj.
I've been monitoring what you've been up to with great interest, and I'm a little disappointed that Doctor Dewar came to you for this assignment instead of bringing me into the loop as she should have done.
Pamiętacie?
I'll discuss this with her later.
Zadania. Przydałyby mi się jakieś zadania. Gdzie są moje zadania? Mission. Start.
Active. A, bo tutaj jeszcze, no to zróbmy, zróbmy po kolei. E, ale w międzyczasie to będzie na, na ten odcinek. E, a tutaj w międzyczasie nam znalazło kolejne rzeczy. No, tylko że to jest słabe, ale dobra. No i kolejne osiągnięcie. Dobra, słuchajcie, to było na tyle, na tyle z tego odcinka. E, to się będzie pojawiało nie re, regularnie, znaczy się postaram, żeby było tak częściej nagrywane. E, a w międzyczasie to było na tyle.
Hey, I'm Isaac. I've been hearing good things about you.
To jest misja, czy to jest...
I'm in charge of the entertainment division here.
Nie, to jest kontakt, dobra.
What good is the world's greatest show if no one sees it?
To w międzyczasie e, nie będę, te, nie będę tego robił, w międzyczasie e, nie będę nagrywał, a ja dostałem, e, e, będę kończył ten odcinek.
Don't answer. It's rhetorical. Believe in darkness. What I'm saying is that we need people in our parks. Fill up our facilities with warm bodies.
Nie, nie zapomnijcie zostawić łapę w górę, suba z dzwonem i to tyle.
Not just revenue, excitement and opportunities.
Trzymajcie się, no i cześć. Hej, hej, pa!